Cześć drogie lwy, witam Was bardzo pięknie na marcowym czytanku, kochani. Karciochy są już dla Was wyłożone, zaraz Wam powiem, co tutaj ciekawego z talii Tarota, jak i z talii Osho. Dla Was tutaj takiej talii pomocniczej, która ma Wam pokazać Waszą energetykę marcową, chcę Wam powiedzieć. Jak i również, moi drodzy, jest dociągnięta dla Was oczywiście runa, którą warto mieć przy sobie do końca marca, gdzieś tam na karteczce narysowaną, czy też gdzieś tam długopisikiem, słuchajcie, na Waszym własnym ciele, słuchajcie, narysowaną. Zacznijmy oczywiście od talii, kochani, Tarota i już przechodzimy do tego czytania, żeby, słuchajcie, już nie pieprzyć po prostu głupot i nie zajmować Wam czasu, tym bardziej, że jest godzina 14:12 i pewnie co niektórzy już by może chcieli, moi drodzy, zjeść sobie jakiś smaczny obiadek, a ja tutaj Wam dupę zawracam. Moi drodzy, jeżeli chodzi o talię Tarota, słuchajcie, Wy bardziej mi się tutaj zarysowaliście pod kątem, no dobra, relacyjnym, miłosnym, aczkolwiek mogłabym to również podpiąć pod tematykę, słuchajcie, jak najbardziej zawodową, więc ciężko mi tutaj jakby powiedzieć, zresztą czekajcie sobie jeszcze jedną talię, kartę dla Was dociągnę. Praca zawodowa, finanse, lew. Dobra, jeżeli chodzi o kwestię marca. Słuchajcie, no więc tak, widzę tutaj sytuację, która bardzo, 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 bardzo mocno zaznacza mi się na przykład w sytuacji dotyczącej relacji pod tytułem tak. Słuchajcie, jesteście w kimś zakochane, jesteście w kimś zauroczone, macie obok siebie kogoś, kto jest wpatrzony w Was, drogie lwy, jak w obrazek i to ewidentnie wskazuje karta number one, która pokazuje mi właśnie ten taki stan. Stan tego, że jest na pewno w Waszym życiu, moi drodzy, osoba, którą podziwiacie, która Was fascynuje, która jest Wami zauroczona, Wy tą osobą. Jest tutaj miłość, są tutaj motylki, kochani, w brzuchu, są tutaj maślane oczy. Ja tak to widzę. Jeżeli ktoś z Was nie ma nikogo, no to całkiem możliwe, że w miesiącu marcu, kochani, być może pojawi się ktoś, kto w pewien sposób wzbudzi w lwach jakieś zainteresowanie. Z tym, że moi drodzy, ja tutaj widzę taki klimat, w którym czas podjąć jakąś decyzję, ale ona nie zostaje podjęta, dlatego że jest taka jakby opcja, w której ktoś nie potrafi ruszyć z miejsca. I teraz ja nie wiem kto, czy to bardziej, słuchajcie, wy, czy to bardziej sytuacja po tamtej stronie, czyli tego kogoś, wiecie, tutaj zakochanego w was, bo jest sytuacja klatki, jest sytuacja pułapki, opcji, w której ktoś czarno wróży, ktoś nie potrafi zobaczyć czegoś, nie potrafi czego zrobić, podjąć tych decyzji, obrać jakiegoś kierunku drogi i utknął, utknął. Więc w miesiącu marcu, kochani, nie ma tutaj podjętych jakichś decyzji. Po której ze stron pytam? Po waszej czy po stronie Zenka Kasi? Nie wiem, być może jesteście razem, mieszkacie razem i tu chodzi o jakąś decyzję ogólną, nie wiem, zróbmy to, czy tamto, czy sramto i tutaj jakieś pewne decyzje nie zostają przyjęte, nie zostają podjęte, nawet bym też powiedziała. Mam tutaj również taki przekaz być może dla jednego lwa, Ale świadczący o tym, że być może, słuchajcie, ktoś chce utrzymać dwie sroki za ogon. Ma już coś w garści, kogoś innego podziwia i nie potrafi podjąć tej decyzji, bo utknął albo jest mu komfortowo tutaj, gdzie jest. Po co mam się szarpać? Po co mam tutaj wykonywać ruchy, podejmować decyzje, skoro to jest moja strefa komfortu, w której się świetnie czuję? Nie chciałbym czy nie chciałabym tutaj wykonywać żadnych ruchów, bo mam już coś, a coś jeszcze innego, kochani, mnie fascynuje, czy też no, podziwiam to i jakby na razie nie czuję jakby opcji, w której powinienem podejmować jakieś konkretne kroki w danym kierunku, coś zostawić, coś wybrać i tak dalej, i tak dalej. Bynajmniej, moi drodzy, to się nie stanie w tym miesiącu. Jeżeli ktoś z Was czeka za jakimś ruchem, za jakimś konkretem, za tym, no dobra, określ się w prawo czy w lewo, to sorry, to nie nastąpi, dlatego że ktoś ma, powiedziałabym, pułapkę w klatce, jest utknięty myślowo i nie widzi na razie żadnych rozwiązań. Jemu, temu komuś, czy Wam, czy temu komuś, najlepiej by było to zostawić tak, jak jest, dlatego że jest dobrze, to nie ma co psuć, nie ma co wymyślać, nie ma co tutaj podejmować kroków czy decyzji. Na razie niech to tak jest, bo ja na razie to wszystko być może czarno widzę, albo po prostu nie umiem teraz podjąć jakiejś decyzji. W sytuacjach finansowych, moje drogie lwy, powiem Wam w ten sposób. Na chwilę obecną nie wydawajcie na coś kasy albo starajcie się oszczędzać, ponieważ karta pokazuje brak ruchów finansowych i takiej sytuacji, w której możecie poczuć, ja pierdzielę, no po prostu pusta skarbonka, tak? Nie mam gotówki na coś. Ci z Was, którzy gdzieś chodzą i proszą o pracę czy jakiś rozwój tutaj w tym zakresie, w tym miesiącu, kochani, faktycznie może być krucho pod tym kątem. Natomiast talia Osho pokazują mi się karty, słuchajcie, w takiej jakby formie. Faktycznie lwy mogą chcieć nowego początku, faktycznie lew może chcieć nowej drogi i te karty dokładnie o tym mówią. Ty chcesz nowego początku, ale też i jednocześnie, słuchajcie, karty pokazują, że być może to jest nierozważne. Słuchajcie, wy idziecie po spontanie bardzo mocno, a niech się dzieje, a to to, a to to. Tymczasem karta mówi, słuchaj, a może chwilę się zastanów, weź się odizoluj od tego wszystkiego, przypatrz się tej całej sytuacji, bo karty mówią, bo tu jest jakiś szwindel, jakaś taka sytuacja, że niewłaściwy twój krok, niewłaściwa twoja decyzja, być może to są wasze decyzje, kochani, być może. Niewłaściwy twój krok, niewłaściwa decyzja może cię stoczyć w dół, w jakąś przepaść, w jakąś sytuację niefortunnie podjętej decyzji. Zmień coś. I karta, słuchajcie, końcowa, która właśnie o tym mówi, to jest taka typowa tarotowa Jedna z tarotowych kart, ale oczywiście tu w talii Osho nieco inaczej nazwana, pokazuje: zmień coś, podejmij decyzję o zmianie, wyizoluj się od czegoś, zastanów się, zanim zrobisz jakiś krok, jakiś ruch na nową ścieżkę, na nową drogę, tutaj w czymkolwiek by to, cokolwiek by to nie znaczyło, i zmień swoje plany, zmień swoje podejście, swoje myślenie nawet, tak bym to powiedziała. Mam nadzieję, że Wy wiecie, o co tutaj może, kochani, chodzić, ale ewidentnie karty pokazują właśnie, abyście coś zmienili. Zmiana, tu jest potrzebna, moi drodzy, pewnego rodzaju, krótko mówiąc, zmiana, która w pewien sposób gdzieś tutaj być może, kochani, no spowoduje po prostu zupełnie inne patrzenie na tą całą sprawę, na tą całą sytuację. Mam takie wrażenie, bo Wy się pchacie w coś, co może, kochani, nie do końca być przemyślane i może spowodować, że to będzie krzywa w dół. Wiecie, o co mi chodzi, tak? No dobra. I teraz, moi drodzy, jeżeli chodzi o runę. Macie runę Laguz, moi drodzy, która wygląda w taki sposób. Laguz, jeżeli ktoś by tam bardziej chciał się przyjrzeć, to, kochani, rzućcie sobie okiem. Słuchajcie, wygooglujcie to sobie, która jest, kochani, taką runą bardzo takiej spokojnej tafli wody generalnie, ale słuchajcie, ta runa sama w sobie, narysowana gdzieś na ciele, czy też noszona gdzieś, moi drodzy, przy sobie, ma Wam jakby uświadomić, co jest ważne, a co jest, moje drogie lwy, mniej ważne w życiu. Tak jakbyście mieli potrafić w spokoju, być może, słuchajcie, nawet właśnie w tej talii Osho, weź się, wyizoluj i zastanów się nad tym, co jest ważne, a co jest mniej ważne. Dokonaj właściwych wyborów. Ja mam takie wrażenie. Uspokój się wewnętrznie, nie działaj spontanicznie, nie działaj pod impulsem, wycisz się i zobaczysz wówczas, co jest dla Ciebie ważne, a co mniej ważne. Oddzielisz ziarno od plew. Zobaczysz, co da Ci korzyści, a na przykład co tutaj niekorzystne może być dla Ciebie. Więc, moi drodzy, jeżeli stoicie przed jakimiś decyzjami albo czekacie za czyimiś decyzjami, może chcielibyście, tak, ja chcę tutaj z nim, z Zenkiem coś zbudować, czekam, tu, tu, tu. Kochani, tymczasem wy widzicie, że Zenek jest oporny albo taki, no dobra, to ja Ci tam jutro powiem, a może pojutrze. Moi drodzy, jeżeli takie opory gdzieś na naszej drodze są, to być może warto się temu przyjrzeć. Zastanowić się, w co my się w ogóle pakujemy. Czy to jest ta właściwa ścieżka, właściwa droga. Wam jest potrzebne wyciszenie, moi drodzy, spokój, spokojne przepływanie emocji, nie na wariactwie, nie na zasadzie spontanów, bo to jest skierowanie Was być może nie na właściwą ścieżkę. I ta runa właśnie mówi, noś ją przy sobie, drogi lwie, bo być może Ty wówczas w takiej wyciszeniu umysłu znajdziesz to właściwe rozwiązanie.
No. Ja tak to widzę. Kochani, to jest tylko na 2 tygodnie, tylko na 2, bo mamy 11 marzec. Być może w kwietniu ta energetyka się zmieni, ale na chwilę obecną Wy musicie zmienić podejście co do jakiejś sprawy. No, tak to wygląda, lwy kochane. A ja Was oczywiście, no, gorąco pozdrawiam, buziak.